Witam wszystkich miłośników niebieskiego dymka. W dzisiejszym odcinku z cyklu Zabawa z tytoniem zaprezentuję kolejny model jakby znanego już urządzenia, czyli żyłownicę do liści. Żyłownica jest wykonana na podstawie silnika od maszynki do mielenia mięsa. Materiał, z którego jest wykonana, jest to włoski jesion utwardzany termicznie, wykończony olejem. No tak dla estetyki. Co jeszcze ciekawego tutaj w tej maszynce jest? Połączenie maszynki z żyłownicą jest na przegubie. Dzięki temu wyzbywamy się wszystkich drgań. No i żyłownica pracuje bardzo płynnie i nie trzepie, nic nie rzuca. Wałki ciągnące są osadzone w hiszpańskich łożyskach kulowych o podwyższonej twardości. Zaprezentuję, jak działa. Tak wygląda żyła główna, praktycznie bez liści. I tak jak już pokazywałem, idealnie usunięte wszystkie twarde części z liścia. Jest to kolejny jakby model maszynki z pewnymi usprawnieniami, aczkolwiek wymienione właśnie są na łożyska na hiszpańskie. O, to tu jest ten przegub kulowy.
Dzięki czemu przeniesienie napędu odbywa się bardzo płynnie. Osłona oczywiście na przegub, żeby się nic złego nie stało. Tędy przez ten zsyp wypadają żyły główne, całość osłonięta. A to jest właśnie nasza pani Wiktoria. Jest to jeden z moich pucharów za działalność humanitarną. Nie wiem, czy będzie widać. O, nie widać. Ja, nieważne, nie ma się czym chwalić specjalnie. Maszynka bez napędu będzie do... Jest już właściwie do kupienia. Oj, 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 oj. Jest już do kupienia na www.tytoniowo.pl. Jeszcze troszeczkę pożyłujemy. Pytacie się, dlaczego odżyłowywujemy liście tytoniu? Po pierwsze, żyła główna praktycznie nadaje się do palenia, ale wyobraźcie sobie teraz nabijanie papierosów z takim badylem. Nie wiem, jak on by był drobno pocięty, ale zawsze się znajdzie w tytoniu kawałeczek grubszy i dziurawi nam bibułkę. Jest upierdliwy, niszczy maszynkę przede wszystkim. Dlatego nie polecam. Można to robić w ten sposób, jak ja teraz robię. Ale widzicie, zawsze coś zostaje. Dlatego polecam odżyłowywanie liści właśnie sposobem mechanicznym. To tyle na dzisiaj. Zapraszam na inne moje filmiki oraz na www.tytoniowo.pl, gdzie dowiecie się o plantacjach, uprawach, jak uprawiać, gdzie uprawiać, ile uprawiać, jeżeli chodzi o tytoń. Pozdrowienia dla wszystkich. Dziękuję za dzisiejszą uwagę. Do zobaczenia.